I voilà!
Wow. Pięknie.
Teraz bierzemy się za pałki i piłeczki. Doskonale, Tesiu! Brawo!
Super!
Świetnie!
<laughs> Dziękuję, dziękuję.
O, o. O, o, o.
Dobra, maluchy, jesteście zdolnymi uczniami żonglerki. Możemy więc przejść do koziołków.
Hurra!
Proszę, kto z was chce spróbować? Tupciu, może ty będziesz pierwszy?
Ja nie umiem.
Nie szkodzi, jeśli od razu nie potrafisz. Pamiętaj, że tu się uczysz.
No właśnie, Tupciu, mówię ci, dasz radę to zrobić na pewno.
Dobra, no to spróbuję.
Brawo, Tupciu! To sportowy duch!
Brawo! Mówiłem, że ci się uda.
Może teraz spróbujesz zrobić to sam?
Świetnie! Tupciu, bomba!
Wspaniale.
Brawo, Tupciu.